Poddanie się. Im bardziej będziesz starał się zmienić, tym gorzej będzie ci to wychodziło. Czy znaczy to, że pochwala się pewną dozę bierności? Tak. Im większy stawiasz opór, tym większą nadajesz moc temu, czemu się opierasz. Takie jest, jak sądzę, znaczenie słów Jezusa, lecz jeśli ktoś uderzy cię w prawy policzek, nastaw mu drugi. To ty dajesz moc demonom, które zwalczasz. Brzmi to bardzo po wschodniemu. Jeśli jednak popłyniesz razem z rogiem, pokonasz go. Jak walczyć ze złem? Nie poprzez zmaganie się z nim, ale poprzez zrozumienie. Zło zniknie, jeśli tylko zostanie zrozumiane. Jak walczyć z ciemnością? Nie przy użyciu pięści. Nie można przegonić ciemności z pokoju za pomocą szczotki. Trzeba włączyć światło. Im usilniej walczysz z ciemnością, tym bardziej staje się ona dla ciebie realna, tym bardziej wyczerpujesz samego siebie. Jeśli jednak włączysz światło świadomości, ciemność się rozprasza. Załóżmy, że skrawek papieru jest czekiem na miliard dolarów. Och, muszę go odrzucić, muszę zgodnie z Ewangelią się go wyrzec, jeśli pragnę życia wiekuistego. Czy zamierzasz zastąpić jedną chciwość inną? Chciwość dóbr materialnych chciwością duchową? Poprzednio miałeś ego. Taka mała wstawka, ego. Ego to jest ja po grecku. Poprzednio miałeś ego ziemskie, a teraz zyskałeś ego duchowe. Ale pomimo wszystko jest to ego, subtelniejsze i takie, z którym znacznie trudniej walczyć. Kiedy czegoś się wyrzekasz, związujesz się z tym. Jeśli jednak zamiast aktu wyrzeczenia przyjrzysz się temu uważnie i powiesz, no tak, to nie jest czek na miliard dolarów, ale kawałek papieru, to nie ma się już czym zmagać, nie ma się czego wyrzekać. Fragment książki Anthony de Mello Przebudzenie. Tak. Um, a, Robert, y, chciałam się y, odnieść do Twojego komentarzu y, w związku z moim okadzaniem białą szałwią pomieszczeń, gdzie mówisz mi, że to nie jest temat y, wiary, tylko temat wiedzy. Czekaj, bo ja to tak tłumaczę z greckiego. Δεν είναι θέμα, δεν είναι θέμα πιστείας, δεν είναι θέμα γνώσης, έτσι. Więc ja się tutaj pozwolę tak z Tobą troszeczkę nie zgodzić, bo ja jakby wiedzy na ten temat nie miałam żadnej. Jak to się okadza? Ja tylko wiedziałam, czym się okadza. I wiesz, jak ja robię? Ja po prostu biorę szałwię, chodzę z nią po pokoju, bądź ostatnio też kręciłam się w kółko, ale w przeciwną stronę do wskazówek zegara i po prostu mówiłam słowa, tak jak które mi przychodziły. Oczyszczam to pomieszczenie ze wszystkiego, co mi nie służy, ze wszystkiego, co nie jest mną, ze wszystkich bytów, ze wszystkich, ze wszystkich bytów, z niskich astrali, ze wszystkich energii, które mi nie służą. I po prostu tylko takie mówiłam ci, mówiłam to, co mi, wiesz, to, co, to, to, co mi przychodziło.
I powiem Ci, że ja się po tym bardzo dobrze czułam i naprawdę fizycznie czułam, jakby energia się podniosła, więc ja nie wiem, czy to jest e, e, θέμα γνώσης, θέμα πιστείας, ε, μήπως είναι θέμα τύχη. <laughs> Bo może to jest szczęście w takim, w takim razie, skoro ja nie wiedziałam, a jak to trzeba robić. To weź mi napisz może w komentarzu, albo no nie wiem, jak to tak, żebyś mi prywatnie mógł napisać, to się jakoś da? Um, no. To, to, to było na tyle. <laughs> Um, γεια σας.